Hej, witam w 26. części Medium. Reasumując to, co się wydarzyło w tym umyśle Ryszarda na razie. Przynajmniej tak mi się wydaje, że to się wydarzyło. Ten cały Ryszard był bardzo blisko z ojcem.
Rose!
Kuźwa mać. I ten jego ojciec pojechał na wojnę, z której już nie wrócił. Zginął po prostu na froncie. I wyjeżdżając powiedział, że Ryszard będzie głową domu, tak? Czyli mężczyzną w domu. Ma się opiekować matką i tym podobne. No i po śmierci ojca matka poznała jakiegoś typa, który był zajebiście nieuprzejmy, niemiły wobec Ryszarda. I się okazał też chyba...
This is getting tedious.
I się okazał kolaborantem, który okradał rodaków i kolaborował z najeźdźcą.
Rose! Where are you?
Jezus Maria.
I'm sorry.
I przez to, że był kolaborantem... I przez to, że był kolaborantem, ludzie przyszli do nich w nocy po niego i go powiesili? Za to? Nie wiem, ja tak to rozumiem. A jeżeli jest inaczej, to sorry. Ale na razie zabijamy macki. Naszym zajebistym kontratakiem. Nie wiem, czy ta historia jest aż taka.
Please, I need you.
Idę, idę, idę. O! Masz za swoje.
I need to know you're all right.
Ty no jak nie widzę czasami. Yeah. Gdzieś tu była jeszcze jedna, czy nie? Nie. Kwiatki.
Rose? No, no, no. Please, wake up. Wake up.
Zginęła? Co się stało się? Coś mam tu zrobić?
She's gone!
Jezus Maria. Ty, on szybciej biega, nie wierzę.
They took her from me.
Lepiej późno niż wcale. Aha. Gdzie teraz iść? Prawo. Jak chcesz, to potrafisz szybciej biegać.
You took her from me!
<laughs> Now I have nothing.
No, tyle co by chodziło o szybkie bieganie. Znowu powoli. Tu mam iść? Chyba tak. Nie ma już jedzenia. A co z im prezentem, który miałem przechować?
Now I am nothing.
Wiedziałem, że ona się okaże Żydówką. Gwiazda Dawida, tak? Tak myślałem, że on właśnie dokarmiał Żydówkę, chowającą się przed nazistami. I ją w końcu odnaleźli i pewnie zabili. Nie wiem, tak mi się wydaje przynajmniej. Kurde, nie wiem, albo ja jestem... O Jezu!
This is it.
O, fuck me.
What is that?
Nie no, to robi wrażenie.
You're not
Co to jest?
Rose?
To jest róża, to ja pierdzielę róża.
Is that you?
Fuck.
My precious little flower.
The fuck?
My Lily?
Kuźwa, co tu się dzieje? Dobra, chyba mamy finał umysłu Ryszarda. Jesteśmy podładowani, zwarci i gotowi na to, co jest przed nami.
Let's get this over with.
No. No nie gadajcie, że będę musiał z tym walczyć. Co to kuźwa jest? Nie wiem, czy miałem to zrobić, czy nie.
O, Ryszard. Chyba.
Help! Somebody! Please, help!
Over here, kid.
Please, mister, I need help. The monster, it's after me.
Monster, you say. And what does this <laughs> monster look like?
Sir, there's no time. Hurry, we have to get out of here.
To nie ma oczu.
It's okay, Richard. Why don't you take a moment to catch your breath?
Do I know you, mister? Are you one of my stepfather's friends?
No, kid. I'm not planning on making any friends here. I'm here just for you.
What? No, don't come any closer! Don't touch me!
No bez jaj.
I'm sorry, kid. I know you tried to run, to hide.
Get your hands off me!
But as long as you're here, the beast will always find you. Richard.
Nie mam pojęcia, co się stało teraz, nie?
It was pretty overwhelming at first. Thomas being like me, but different somehow. I guess I don't have to tell you. Oh.
Ugh.
Thomas? Who the hell are you?
Beast, that's what he is.
Oh.
Hunted, hounded, his whole life hiding, hoping they wouldn't find him. I gave him shelter. I gave him purpose. He could have been so much more. Instead, he chose to rot in this godforsaken place. I caught your scent, girl.
You're him. Richard.
I'm what's left of him. The bleeding wound, the sap drying on the stump. All because of her.
Do I know you two? You smell just like her.
Like the girl who suffered because of you? The one you preyed upon?
She came to me because she had nowhere else to go. Where was her father then? Where were you?
Oh, shut up! Stop acting like you ever cared about her!
She was the light of my life, the warmth of my soul.
Your soul has rotted away. There's barely anything left. Now it's just your sins. I almost feel sorry for you. You're nothing.
I am, aren't I? He ripped me apart. He burned me down and left me in the dark. He's a fiend, a monster.
This man, Thomas, what is he?
He's the one who butchers the soul, the one who breaks it. But you, yes, I know you can set me free. I can feel it. Please do it.
You don't deserve it. You deserve nothing. Nothing. Do you hear me?
Then give it to me, please. To not exist, that's all I want.
So be it.
Do you think she'll ever forgive me? Will you?
I'm not your judge. I'm just the ferryman. Be gone, Richard.
Thank you, girl from the Red House.
Czerwonego domu?
The Red House.
No właśnie.
This time, it wasn't just a feeling. It was a memory. Had I been here before? Was I a part of the puzzle? This man, Thomas, was he a part of my own past?
And then something clicked. That girl. It's me. But it looks like it was taken here, at Niwa. Shit.
Ja już się pogubiłem, nie?
The red house. Whatever it is, I can feel it out there. Like it's calling out to me. There. In the woods.
Nie idź tam jeszcze, kurde. Chcę wrócić jeszcze w jedno miejsce. Kurde, nie mogę się wrócić. A było jedno pomieszczenie, którego nie odwiedziliśmy. Szlag. No nic, trudno. Dobra. Nie wiem, czy rozumiem, czy nie rozumiem. Trochę mi się to pogmatwało to wszystko. No nic, tu zakończymy. Dziękuję za oglądanie części 26 i widzimy się w części 27. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia. Na razie.